Witam dzisiaj serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobię pyszną pastę z orzechów nerkowca. Taka właśnie pasta na chlebki, na śniadanko czy na kolację. Co będę potrzebować? Mam tutaj pół szklanki namoczonych orzechów nerkowca. Przez noc się moczyły, teraz są już odcedzone. Mm, łyżeczka, łyżka octu jabłkowego, dwie łyżki cytryny i dodatki, bo te składniki zostaną zblendowane, zmiksowane, zrobiona masa będzie z nich na gładko. Natomiast dodatki to będą kiełki, ja tutaj mam kiełki jarmużu, rzodkieweczkę, awokado, ogóreczek kiszony, pokrojoną yy, zieloną rukolę i natkę pietruszki. Ale to będzie jako dodatek, natomiast główny składnik to orzeszki nerkowca. I teraz będę je blendować. Ale najpierw dodam łyżkę octu jabłkowego, takiego, wiecie, prawdziwego. Najlepiej samemu zrobić, nic trudnego. Teraz dwie łyżki cytryny, soku z cytryny. No i teraz to spróbuję zmiksować. Myślę, że jeszcze dodam łyżeczkę olejku, jakiegoś oleju. W tym przypadku dzisiaj użyję oleju słonecznikowego, takiego nierafinowanego oczywiście. O! Lepiej będzie się zdecydowanie miksować. A jak się chce drobniutko uzyskać, no to niestety trzeba trochę się po-, pobawić. No i mamy zmielone, zblendowane. Mamy to taka pasta a la twarożek wyszło. Można to nazwać jako twarożek.
Nie jest to taka całkowicie miazga. Nie walczyłam do końca, żeby zrobić taką super gładką, bo orzeszki fajnie, ja lubię tak fajnie, jak czuć, że to są orzeszki. <clears throat> Więc będą tutaj, o, będzie je lekko czuć, jak się będzie jadło. Teraz sobie zrobię takie pyszne kanapeczki. Teraz sobie dodam różne dodatki, na przykład awokado. Myślę, że starczy awokado. Ogóreczka kiszonego dodam troszeczkę. Myśl tutaj, aby było pięć smaków, więc musi być też i kwaśne. Kiełki jarmużu nie może zabraknąć. Uwielbiam kiełki. Kiełki jarmużu są też pyszne. Rzodkieweczka. Rzodkieweczkę to ja najbardziej, szczerze mówiąc, lubię jako dodatek, tak sobie pochrupać. <clears throat> Więc sobie tutaj ją dodam. Pododaję. Na boczku będzie. O. Będziemy dodatkowo sobie ją chrupać. Teraz ogóreczek kiszony, trochę rukoli i trochę pietruszeczki.
Często zaczynam od pietruszki, najpierw pietruszki, potem grubo pietruszki i przykrywam sobie później jakąś pastą, ale dzisiaj, żeby było ładnie, to zrobiłam i kolorowo to zrobiłam tak. I wcinamy takie pyszne kanapeczki, bardzo odżywcze. Smacznego!